Witajcie, jestem House, to mój kolejny odcinek ze serii Let's Play Me Don't Starve. <laughs> Już miałem powiedzieć Minecraft. Okej, mam nadzieję, że mi gardełko nie wysiądzie, bo już mnie tam chrapie, yy, drapie, nie chrapie. Ehm, I nagrywam trzeci odcinek z rzędu po tym failowym odcinku z brakiem miejsca na dysku, ponieważ nagrywało mi się na C i zrobiło się cięcie, iż braku miejsca. Taka moja historia. Kogo urzekło, <laughs> to niech się odezwie. <laughs> Ale dobra. E, do czego zmierzam? W tym odcinku chciałem em, zrobić sobie e, coś, e, zapomniałem. O, ludziska. E, tak, miałem wam opowiedzieć em, o bajce Dragon Ball, bo nie jestem pewien, czy ja o tym opowiadałem e, przed cięciem, czy po. E, ale opowiem wam teraz, e, że oglądam sobie bajkę Dragon Ball. To jest anime Dragon Ball. I naprawdę tą e, anime polecam. Anime, bo chyba nie manga. Anime, załóżmy, że anime. I polecam. I mogę wam e, poradzić także. A w międzyczasie coś może porobimy. Przejdźmy się, odkryć trochę mapy może. A, zaraz noc. To nie. Pozbieram tutaj, o, sobie. Jagódki. Berries. Berry, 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 berry. E, tak, mogę wam doradzić, że jeśli chcecie zacząć oglądać Dragon Balla, a, miałem go zabić, to polecam zacząć od najnowszej wersji, jeśli nie oglądaliście, od najnowszej, od tej najstarszej w zasadzie. E, Dragon Ball, po prostu nazwa tych odcinków to Dragon Ball, e, która ma chyba sto pięćdziesiąt odcinków, jakoś tak. Potem jest e, nowsza wersja Dragon Ball Z. E, o, widzicie skurczysynków. A, i oni się chowają do krzaków, jak się robi ten. No dobra. Mam nadzieję, że zdążymy zebrać. E, no i dobra, wracając do tematu. E, po Dragon Ball Z, co, co ma około sto pięćdziesiąt odcinków, jest Dragon Ball G T. Ale to już są wersje, nie wiem czy e, z dubbingiem, czy bez. Ale w każdym bądź razie chyba z napisami znajdziecie, jeśli nie ma dubbingu. Jest trzydzieści, fajnie. E, no i tak mówię, jeśli nie oglądali, jeśli to było w cięciu, bo naprawdę jestem zdezorientowany po tym i nie wiem, co mówiłem, a co nie mówiłem. Nasionka? Nie. Nasionka? Nie. No i tak, po tym cięciu właśnie jestem zdezorientowany, coś powtarzam <laughs> chyba dziesiąty raz. Ehm, no ale Mm, to właśnie tyle w zasadzie, co chciałem powiedzieć. I nie wiem, czy nie pokazywałem, jak się gotuje. A w ten sposób się właśnie gotuje. W tym Extreme Crook Put, czyli w czymś od gotowania. I powiem wam też, że niedługo powinniśmy mieć brodę. Broda nam powinna urosnąć. No ale cóż. Mm, jeszcze nie urosła. Cyk. Mamy wheat group, spoko. Tak, potrzebujemy tutaj, krótko mówiąc, gówna. Czyli nawozu, żeby mi to tam urosło. Bo jestem ciekawy, czy jeśli zasadzę to, co zebrałem, to będzie rosło to, co zebrałem, czy może coś jeszcze innego? O, to jest pytanie. Dobra, tu jest, tu jest, dobra. <clears throat> Tu jest kubka. Tu już nigdzie nie ma. <clears throat> Ale użyję, użyję tej. O, dobra, już urosło. Dynia? Dynia? Nie, co to jest? Pomegranate. Drop it. Cook? Cook. No dobra. <clears throat> No, jak widać, nie da się <clears throat> nawet tam upuścić. To usmażymy. Cokolwiek to jest. Jakiś, kurczę, wynalazek. Nawet nie za dużo życia mi to dało. Dobra, zjedzmy tutaj, co mamy. Zupkę. I to, ale to chyba daje tylko e, życie. Mi się wydaje, bo ostatnio to zjadłem, tą zupkę z nasion. I nic mi nie dało. Te. No i cóż, w tym odcinku chyba będę powtarzał to, co mi się przypomni, co mówiłem w tym pocięciu jakby, co mi się wydaje, że było po cięciu. E, także jeszcze powiem, że mm, wczoraj miałem urodzinki, a dzisiaj nagrywam trzy dni, trzy odcinki z rzędu, pod rząd. Don't Starve. Mm, potem się wezmę jakoś za Minecrafta. Jest broda, widzicie. Potem trzeba się wziąć za Minecrafta i coś z Minecrafta um, yy, nagrać. Najlepiej z modami, bo wiadomo, że większość widzów, która, którzy mnie zasubskrybowali, zasubskrybowali, to było przed e, Don't Starve, czyli mm, przed... Tutaj wsadzam to? Tutaj. A, wybaczcie cięcie. Mm, tak, tutaj wsadzałem. E, no i znowu się wybiłem z rytmu. Mm, tutaj ten napierśnik chyba mi nie będzie potrzebny. To to mogę zostawić na przykład tutaj. Tutaj. Niech będzie tu. E, I nasionka. Zostaw ptaszek, super. Zbierzmy jeszcze to.
I tak. E, miałem jeszcze mówić, że mm, dzisiaj nagrywam trzy odcinki z rzędu Don't Starve i trzeba nagrać coś z Minecrafta, bo większość widzów zasubskrybowała mnie wtedy, kiedy nagrywałem Minecrafta, a nie Don't Starve, więc pewnie e, będziecie woleli oglądać... Mm. Wow! Kurde, znowu to shit, man! Drop this fucking shit! Oh man! Jak to strasznie wygląda, man! Zabij! Oh man! Nie, to nie jest na moje nerwy. Ja się tak tego boję, przecież to mi... Ale żyję, mamy sześćdziesiąt życia. O, zjedzmy to. O nie, to mi gówno daje, tak szczerze. Ale żalowo, dobra. O matko. Przecież to tak z zaskoczenia wyskakuje. Przecież to nawet zawału idzie dostać. <laughs> No i nie wiem, czy widzieliście w tym odcinku poprzednich, bo naprawdę nie wiem, kiedy to było cięcie. Żal. Eee, no i to też mnie zaatakowało, te świnie. I wydarłem się jak głupi, ale to był pie-, to był pierwszy raz. Eee, I naprawdę przestraszyłem się strasznie. Dobra, wracając do tutaj gry. Buffalo, weź się odsuń stąd. Ja tu ciężko pracuję. Uuje. O matko, czkawka, co jeszcze? Ziewam, czkawka, nie wiem. Zjedzmy to. Uleczmy się trochę. Czekaj, co mi tutaj dawało życia, a mało tego? A, no przecież. Jagody. Zjedzmy sobie do full życia. dziewięćdziesiąt pięć. Po trzy punkty. No, nie tak źle. I jeszcze jedno. Dobra. E, to jajko chyba też dużo dodaje do głodu, że nie głodujemy czy tam coś. No, ale zostawię sobie to na czarną godzinę. Dobra, co możemy w tym odcinku ciekawego zrobić, niż tutaj pozabijać tutaj różne zagrożenia? A nie, to musi spać. Um, niż pozabijać różne zagrożenia. Może coś odkryjemy. To jest taka standardowa e, jakby farma. To jest super farma. I tak, mamy tutaj Fire Dart, czyli podpalaj przeciwników. Um, Bee Mine. To mi się przyda. To jest spoko. I Tooth Trap. Czyli połóż to i łap cokolwiek mm, da się, cokolwiek na to nadepnie. Hmm. Jeśli złapiemy Buffalo, to... Ale co to jest? Houndstooth Thief. Czyli Czyli ząb czegoś, nie wiem. Będziemy musieli zabijać wszystko po kolei i próbować, z czego wypada ząb. Ale to musi być chyba jakiś potwór, jeśli, z, jeśli wypada z tego ząb. Boję się nawet pomyśleć, słuchajcie. Eee, ten kapelusik. Nie, ja ten zostawię. Mamy śnieg dzięki właśnie temu kapelusikowi. Tutaj nam zostawił, żal. Narobił nam na plac. E, dobra. W następnym odcinkach trzeba tutaj zająć się personalizacją, trochę tutaj pozmieniać, jakieś ciekawe rzeczy tutaj porobić, żeby to ładnie wyglądało. No ale to już nie dziś. Mm, i zrobiliśmy sobie... E, co my tutaj zrobiliśmy przed chwilą? Coś chyba z broni. To. Potrzebujemy... Aha, zęba. Ząba potrzebujemy. <clears throat> Rozpalmy sobie. Ognicho. Zjedzmy. I. Um, iż potrzebujemy punktów teraz, to zróbmy sobie Cut Stone, z którego mamy... Ile tam było? dwadzieścia siedem punktów? Chyba tak. Bo jeśli tak, jeśli dwadzieścia siedem... O. Ale punktów nam przyjdzie. Bo jeśli dwadzieścia siedem punktów, to będziemy mieli pięćdziesiąt osiem punktów e, wiedzy. Tak. Tylko to przeróbmy. Yeah. Cook! Poważnie? A, <laughs> dobra. Nieważne. dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem. Tak. Odkrywaj, dawaj mi tu punkty. It's... It's you go. Um, I feel so smart now. Czuję się taki mądry teraz. Bo wrzucam kamień do jakiejś dziwnej maszynki? Tak, dlatego czuję się mądry. No to trochę dziwnie, dziwnie. Głodniejemy. Jak już mówiłem, dosyć szybko w tej wersji, tak mi się wydaje przynajmniej. O, i póki jest noc, póki nasz Buffalo śpi, to go ogolimy z włosów. Tak. No, dokładnie. Nie chcę gościa atakować. Tylko to przesunę. Hehehe.
Śmiesznie jakby chrapie. Ale mam nadzieję, że to ona, nie jakiś potwór, który mnie znowu zaatakuje i zawału serca dostanę. Eat this shit. <laughs> Dobra, nasionka. Zasadźmy sobie tam faremkę. Może w końcu coś urośnie dynia. A wtedy zrobimy sobie coś, co byśmy mogli łapać sobie. Mm, świetliki zrobimy sobie. No to nie to może. Nie, nie, nie. I zrobimy sobie... To zjedzmy to. To nic nie daje. I zrobimy sobie, kurczę... Mm, no to sobie zrobimy, kurczę. Mm. Ej, było to tutaj. A, właśnie. Pumpkin, la, la, latarnię z dyni. Dosłownie. Dosłownie latarnię z dyni. Posadziłem, posadziłem. To zjemy. Yy, I tak. Nie wiem, ile już nagrywam, ale na koniec odcinka... O, dziękuję. Możemy się przejść. Kubka. Okej. Możemy się przejść, odkryć trochę więcej mapy. Czyli pójdziemy sobie w stronę tą. Prosto na ukos. Prosto na ukos. No nie, słyszeliście to? <laughs> Nie będę nic po drodze zbierał i już to będzie końcówka odcinku. Mm-hmm. Pewnie dużo się powtórzyłem, nie wiem. Może dużo się powtórzyłem e, tych, co do tych opowieści moich. Nie mamy tutaj na ognisko. Mam się... O! Myślałem, że jakiś error, błąd. Bo nie mogę iść. A to dziura w mapce. <clears throat> O, o, nie, ja do ciebie nic nie mam, ziomek. No odwal się, nawet nie podeszłem do jaja. Nieważne. Flint zbiorę. Jak zawsze. Zetnijmy sobie tutaj drewienko. Mam nadzieję, że starczy mi tutaj siekiery. Uff, starczyło, ziom. Goodbye, siekiera. I odkryjmy sobie troszeczkę mapy. Dawno tego nie robiliśmy. Także to was pewnie też ciekawi. No, mnie też to ciekawi, nie? Nie powiem, że nie. Nowe tereny i tak dalej. I teraz kawałek w tą stronę. I w dół.
Dobra. Nagrywa się, nagrywa. <laughs> Dobra, żeby znowu nie było jakiegoś faila z nagrywaniem. I co ja mówiłem? Mówiłem, wtedy już sobie przypomniałem, że ten... E, nagrywam pod, trzy odcinki pod rząd e, Don't Starve i wczoraj miałem urodzinki osiemnaste i we, wbiłem sobie na serwer, który polecił mi jeden widz, tak, tak sobie, um, który... I te, to, ten serwer był tego widza oczywiście. O, pająki. E, no i wbiłem sobie. No i jakoś tam się temat rozwinął, że puszczali fajerwerki. Ja powiedziałem wtedy, e, o nie, to są bagna, ja nie widzę, czy to są bagna, czy jakieś coś. Widzicie? E, kurczę, się boję. Dawaj mi to do ręki. O, no, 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 no. Właśnie tego się boję. Nie będę szedł przez bagna. E, no i rozwinął się temat, że gdy puszczali fajerwerki, że napisałem chyba tam urodzinowo. E, a przedtem mi ten widz napisał wszystkiego najlepszego, oczywiście na Skype'ie, i wtedy podał mi adres I P, I P serwera. No i wbijałem. Spytał się, które urodzinki. Napisałem mu, że osiemnaste, tak, taki już jestem stary. osiemnaste urodzinki. No i admin urządził mi imprezkę. E, były fajerwerki, były nagrody, była muza, była flaszka, były prochy do wciągania. <clears throat> Uwierzcie mi, było wszystko, <laughs> czego potrzebowałem. Nie było chyba tylko dziwek. No ale mm, dziwek życzył mi Matlej, którego pozdrawiam, zakładając, że ogląda. E, I wie, co dobre. <laughs> No dobra, trochę tutaj odkryliśmy już. Kółko zrobiliśmy, zaraz będzie noc. A ja nie chcę robić tego ogniska, bo mi się tu pewnie schajczy pół lasu. Um, także może zakończymy na tej polance z kamieniami. O tak, właśnie, pójdziemy sobie do tego ogniska. Czyli wiemy, że tu jest las. Sam las. A na dole bagna. Oh fuck damn it, ale tu będzie pająków. Boję się trochę. Mam nadzieję, że tutaj jest trochę dalej niż te pająki wszystkie. Tutaj jest tyle tych pająków, że jakby wszystkie miały wyłazić, z każdego po trzy cztery w nocy. Ale byłaby rzeźnia. Nie wiem, czy ja bym to przeżył, tak szczerze. No ale Dobra, to już jest koniec odcinka. Odkryliśmy trochę mapy, powspominałem, pogadałem. Założę jeszcze kapelusz magiczny, czapkę w zasadzie. I co jeszcze zrobiliśmy? Ogoliliśmy bawolą. Mamy dwa, dwie brody, czyli jeszcze dwie do tego czegoś magicznego. Eee, więc dziękuję za oceny i subskrypcję. Oczywiście również za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku Don't Starve. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.